Halo, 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 cześć! Z tej strony Keepthebeat i przed wami drugi odcinek serii N B A Playgrounds. Widziałem po pierwszym odcinku, że bardzo wam się ta gra spodobała, że chcecie więcej materiałów z tej gry na moim kanale, więc proszę bardzo. Chciałbym tylko przypomnieć, że po pierwszym odcinku jeszcze mieliśmy bardzo długiego i bardzo fajnego streama, mieliśmy rekord widzów trzysta dwadzieścia siedem i na tym streamie sobie ogrywaliśmy N B A Playgrounds jeszcze bardziej. W pierwszym odcinku strasznie lamiłem, no bo pierwszy raz uruchomiłem tą grę właśnie do nagrywki, nie wiedziałem kompletnie jak jest, jak się to gra, jaka jest mechanika, jakie jest sterowanie, ale spoko, teraz już nie będzie takiego kalectwa, trochę już ogarnąłem jak się w to gra, bo tak naprawdę ta gra nie jest wcale aż tak trudna. Jeśli się ogarnie kilka podstawowych trików, jak to wszystko działa, to przynajmniej przeciwko konsoli mecze nie są aż tak trudne. Gra online to jednak jest inna para kaloszy. Dobra, nieważne. Na czym ostatnio skończyliśmy? Zagraliśmy pierwsze mecze, otworzyliśmy pierwsze paczki i dziś otworzymy sobie kolejne paczki, zagramy kolejne mecze i zagramy też turnieje. Fajna sprawa z tymi turniejami, bo są cztery mecze. Jeśli wygra się wszystkie cztery spotkania, to wtedy otrzymuje się gratisowo taką fajną złotą paczkę. Nie podstawową, tylko złotą. Na tej złotej paczce oprócz Iversona znajduje się też Magic Johnson. I w tej paczce mamy o wiele większą szansę na to, że wypadnie nam legendarny zawodnik, jakiś historyczny grajek. Już kilku takich zawodników mam w swojej kolekcji, ale o tym za chwilę, nie będziemy spoilerować. Tak tylko na marginesie wspomnę w międzyczasie, że wypadli mi tacy zawodnicy jak Penny Hardaway, Draymond Green, Derrick Rose, Joel Embiid. Naprawdę bardzo fajnie to wygląda, drop jest milion razy lepszy niż w N B A dwa K. Przed wami gameplay z ostatniego finalnego spotkania turniejowego z tego pierwszego turnieju, który odbywa się w Nowym Jorku. W moim składzie jest Chauncey Billups oraz Shawn Kemp. I <laughs> wiecie, jaki jest najprostszy trik na zdobywanie punktów? Ciśniecie do rogu i rzucacie za trzy. Corner three, jak w N B A dwa K. Corner specialist na Hofie, fioletowy badge. Sami widzicie, jak wszystko tutaj wygląda. W obronie jest nieco gorzej, jest nieco trudniej, naprawdę. Gra w obronie to jest inna para kaloszy. Ja nie wiem, czy, e, w tej grze, e, obrona jest niedopracowana, czy po prostu jest trudna i do tej pory jeszcze nie umiem tego robić. Ale jest ciężko, naprawdę jest ciężko. Ciężko się robi przechwyty, ciężko się wykonuje te faule, tutaj, nie tak w sensie faule, tutaj nie gwiżdżą fauli, tutaj wystarczy, że popchniesz swojego przeciwnika i wtedy on może tą piłkę zgubić i wtedy zaliczać się to jako przechwyt, to też jest fajne. Ale to jest mega, patrzcie jaki mi wyszedł alley-oop, oh baby! W tym challenge'u miałem właśnie takie zadanie, że muszę wykonać dwa alley-oopy i jeśli to zadanie się odblokuje, to otrzymuję taki złoty pucharek. I co te złote pucharki dają?
Ponoć dają troszkę punktów doświadczenia, szczerze mówiąc nie wiem, bo tego nie zauważyłem, ale wiem, że dają piłkę. Może to nie jest jakaś super fajna nagroda, ale zawsze coś. Jeśli rozegrasz cztery spotkania turniejowe i w każdym z tych spotkań otrzymasz złoty pucharek, czyli zaliczysz wszystkie challenge, to wtedy otrzymujesz właśnie piłkę. Tutaj jeszcze tych dwóch challenge'ów nie zaliczyłem, zaliczyłem je później, ale do tego zaraz wrócimy, ponieważ otrzymałem złotą paczkę. A jak mówiłem wcześniej, w złotej paczce jest szansa na otrzymanie legendarnego zawodnika. Najpierw otwórzmy sobie paczkę podstawową. Iverson oraz LeBron James na okładce i mamy tutaj DeMara DeRozana z Toronto Raptors. Okej, niech będzie. Jaylen Brown z Boston Celtics, tutaj już to tyłka nie urywa. Jakob Poeltl z Toronto Raptors. Al Horford to jest powtóreczka, za każdą powtórkę, za każdą zdublowaną kartę otrzymuje się sto punktów doświadczenia oraz Brandon Ingram z Lakersów. Okej, podstawowa paczka jest za nami, przejdźmy do paczki legendarnej. I w paczce legendarnej wypadła mi naprawdę bardzo fajna karta, strasznie się tym zajarałem, ale lecimy po kolei. Tą kartą będzie... No, nie jest to Al Jefferson, to jest zwykła podstawowa karta, ale mamy Kawhi'a, Kawhi Leonard, Kawhi to życie, Kawhi to miłość. Mamy kartę Epic Kawhi Leonarda, grałem nim później bardzo długo. Jest też Jeff Teague, to jest zwykła podstawowa karta. Mamy Rajona Rondo, jest to całkiem spoko karta, ma wymaksowane przechwyty, dziesięć na dziesięć. I mamy pierwszą legendę w moim składzie, Hakeem The Dream Olajuwon. Karta legendarna, center z Houston Rockets, jaram się bardzo, jest to moja pierwsza legenda w N B A Playgrounds. Bang! Oh baby! Zobaczmy sobie teraz te karty w mojej kolekcji. Strasznie mi się podoba to menu kolekcji. Jest może, jest takie o wiele prostsze niż to, co znajduje się w N B A dwa K siedemnaście. No ale z drugiej strony twórcy Playgrounds mogą sobie na to pozwolić, bo tutaj jak masz już drużynę, to masz siedem kart na drużynę, a nie tam piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści łącznie. Fajnie, jeszcze zobaczmy na szybko kartę Kawhi'a. Kawhi! Powiem wam, że tak śmiesznie jest patrzeć na takiego kreskówkowego Leonarda, no bo on raczej jest takim bardzo poważnym gościem na co dzień. A tutaj mamy takiego chłopaczka, gra komputerowa, wygląda to mega śmiesznie. Kawhi Leonard niby taki kawaii, ale jednak nie kawaii. O tym to już może za chwilę. Teraz jeszcze pokażę wam na szybko gameplay z trybu online. Zagrałem sobie tutaj Chauncey Billupsem oraz Kawhi Leonardem i co się okazuje, wylosowało mi przeciwnika, którego mam znajomych, Leonard dziewięć sześć, pozdrawiam. Powiem wam tak, na czym polega gra online, jak ona zwykle wygląda. Wcześniej mówiłem, że najprostszy sposób na zdobywanie punktów w tej grze to trójeczki z narożnika, prawda? No i co się okazuje? Oh baby, co to było? Była czapa, ale piłka wpadła do kosza. Nice, Chauncey Billups to zrobił.
Wracając do mojej myśli, rzucanie trójek w tej grze jest banalnie proste. Jeśli ogarniecie timing, jeśli ogarniecie release, to trzy punkty będą wpadać zawsze. No i granie online w sumie właśnie na tym polega. Rzucasz za trzy, nagminnie, a w obronie po prostu starasz się wykonywać przechwyty, ewentualnie faulujesz używając łokci. No, nie jest to za bardzo finezyjne, póki co ta gra jest bardzo mechaniczna w trybie online. Nie jest aż tak bardzo emocjonująca, bo każdy robi dokładnie cały czas to samo, chociaż czasami też się robi wsadę, jak na przykład tutaj Kawhi przywalił. Ale mam nadzieję, że twórcy Playgrounds troszkę nad tym popracują, troszkę urozmaicą ten gameplay, no bo jeśli ona będzie polegać tylko i wyłącznie na, to, że, na tym, że będzie przechwyt trójka, przechwyt trójka, to gra bardzo szybko się ludziom znudzi. Ale o samej grze jeszcze sobie pogadamy później, póki co mamy paczki do rozwalenia. W paczce jest pięć kart i tymi kartami będą... Pierwszym zawodnikiem jest Jimmy Butler z Chicago Bulls, drugim jest George Hill z Utah Jazz, Jeremy Lin z Brooklyn Nets, C J McCollum z Portland Trail Blazers oraz Kris Humphries z Atlanty. A w kolejnej paczce, ponieważ miałem tu jeszcze później drugą do rozwarcia, do rozwalenia, do rozerwania, Kyle Lowry, bardzo dobra karta, grałem nim bardzo dużo później, Tyreke Evans z Sacramento i kartę Epic DeMarcusa Cousinsa z Nowego Orleanu. Bardzo fajnie. Kris Dunn z Minnesoty oraz na końcu Danny Ainge, historyczny zawodnik z Bostonu. I to, co przed chwilą zobaczyliście, ten cały gameplay, otwieranie paczek, i t p, i tak dalej, to wszystko odbywało się jeszcze przed moim live'em z N B A Playgrounds, który się odbył dziesiątego maja. A co wydarzyło się na tym live'ie, to naprawdę głowa mała. Był gameplay, było, były mecze, były, były turnieje i przede wszystkim otworzyliśmy naprawdę masę paczek. I teraz może po prostu przeskoczmy do gry, gdzie będę wam na żywo pokazywał wszystkie karty, takie fajniejsze karty, które wypadły mi właśnie na live'ie, ok? Co się działo na streamie? Ha, ha, ha! Nie powiem. Powiem tylko takie najważniejsze rzeczy. Wbijajcie na streamy, jeśli chcecie być na bieżąco, bo naprawdę jest fajnie. I właśnie na tym streamie otworzyliśmy multum paczek i może po prostu zacznijmy z wysokiego C. Był taki jeden gość na czacie, który cały czas mówił: wypadnie Allen Iverson, ja w to wierzę, ziomek, dasz radę, wylosujemy Iversona, będzie dobrze, przekazuję ci swoją energię. I zgadnijcie, co się wydarzyło. Pan odpowiedź! Allen Iverson z Philadelphia seventy-sixers, legendarna karta, znajduje się w mojej kolekcji w grze N B A Playgrounds. Udało się tę kartę wylosować i wiecie, co jest najfajniejsze? Ta karta nie wypadła z tej lepszej złotej paczki, tylko ze zwykłej, podstawowej. Oh baby! Takie rzeczy to się mogą przydarzać mi codziennie, naprawdę. I w ogóle to była jakaś magia, że gość na czacie mówił, że wypadnie Iverson, otwieramy paczki, nagle wypada Iverson. Masakra jakaś. Także bardzo fajnie, bardzo się tym faktem jarałem, ale jeszcze później, po zakończeniu streama, Też sobie pograłem jeszcze chwilę w N B A Playgrounds i wypadła mi jeszcze jedna legenda i z tego samego składu, z tej samej drużyny. Tym razem był to Wilt Chamberlain, właśnie z Philadelphia seventy-sixers, więc mamy dwie legendy z samej Filadelfii i strasznie się tym faktem jaram. Wilt Chamberlain ma wymaksowane zbiórki na dziesięć, bloki na osiem, rzuty za dwa punkty na dziewięć. Wsady tylko na sześć, troszkę mało, ale nie narzekajmy. Pewnie za niedługo pojawią się nowi zawodnicy w tej grze, którzy będą jeszcze lepsi, więc wszystko w swoim czasie. Z tych ciekawszych kart mamy jeszcze na przykład Raya Allena w wersji Epic. I tym się strasznie jarałem. Wypadł mi Ray Allen na moim live'ie. Trójeczki wymaksowane na dziesięć, rzuty za dwa, dziewięć. Szybkość, przechwyt i stamina też spoko, siedem, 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 nie narzekajmy, nie jest źle. Z tych ciekawszych kart to wypadł mi między innymi Spud Webb, wersja Epic. Niski, rozgrywający z Atlanta Hawks, który wygrał swego czasu konkurs wsadów. Spud Webb miał metr siedemdziesiąt wzrostu. Jest niższy nawet ode mnie, dacie wiarę? Takie rzeczy. Z tych fajniejszych kart to wypadł mi między innymi Chris Mullin, George Mikan z Lakersów. Udało się też zdobyć całą kolekcję Memphis Grizzlies. Z Nowego Jorku udało się wyrwać oprócz Derricka Rose'a też kartę Epic Walta Fraziera, legendarny zawodnik, lata siedemdziesiąte w pełni. I na końcu jeszcze wam tylko wspomnę o pewnym zawodniku Toronto Raptors, który jak dla mnie jest chyba jedną z najlepszych kart w grze. Kyle Lowry. Zwykła podstawowa karta, a tak się nią fajnie kosi, że to jest jakaś masakra. Wiecie czemu? Przede wszystkim dlatego, bo Kyle Lowry trafia trójeczki, osiem punktów na dziesięć możliwych, ale zobaczcie na statystyki: przechwyty, szybkość oraz stamina. Wszystko na dziesięć. I wiecie, dlaczego to jest takie mega? Ponieważ Kyle Lowry jest maszynką do zabierania piłek swoim przeciwnikom. Naprawdę, przetestujcie to, bo stamina bardzo szybko kończy się w tej grze. Jeśli dwa razy źle przechwycicie piłkę, to już macie po zabawie w obronie, a jak macie takiego Kyle'a Lowry'ego w składzie, to <laughs> możecie tych przechwytów walnąć ze cztery albo pięć i zawsze jest szansa, że ten przechwyt się uda, no bo ma te przechwyty wymaksowane. To jest naprawdę bardzo fajna karta po obu stronach boiska, polecam ją przetestować. Co tu mogę więcej dodać? Dwa pierwsze turnieje już przeszedłem, Nowy Jork oraz Tokio i w obu turniejach też wszystkie te dodatkowe challenge zostały zaliczone, strasznie się tym faktem jaram. E, tak na szybko tylko powiem, że za niedługo pojawią się dwa odcinki, które będą nieco krótsze i w pierwszym będziemy mieć poradnik. Poradnik, jak bardzo szybko zdobywać darmowe paczki kart, a pewnie wszyscy chcą się dowiedzieć, jak to się robi, prawda? Ja lubię otrzymywać darmowe paczki kart, to jest bardzo fajna rzecz, ale o tym w następnym materiale. A trzeci, taki już pełnoprawny odcinek z gry N B A Playgrounds już będę nagrywać na żywo i po prostu w następnym odcinku już włączymy sobie gameplay jakimiś fajnymi kartami, na przykład takim oto duetem z Filadelfii.
Allen Iverson oraz Wilt Chamberlain. Moja droga ekipo, jeśli filmy z N B A Playgrounds się wam podobają, zapraszam do zalajkowania tych filmów. Piszcie w komentarzach, jak się wam podoba, czy się wam podoba, co chcecie zobaczyć w następnych odcinkach, czy ma to być bardziej gadanie o kartach, gadanie o grze, czy po prostu mam włączyć granie, włączyć mecz i drzeć japę do mikrofonu, oh baby, non-stop, bo ktoś zrobił zajebistego alley-oopa. Dajcie znać, chcę się dowiedzieć, co wy chcecie oglądać na tym kanale. No to co? To już jest wszystko na dzisiaj z tej strony Kipi i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!